Elo, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem oczywiście Geon, no i moi drodzy, witam was serdecznie w odcinku z Among Us. Jeszcze przed odcineczkiem chciałbym poinformować, że filmy na Geon Games i Geon Plus będą codziennie rano o dziesiątej i, i, codzi- i codziennie wieczorem o dziewiętnastej dziewiętnaście. Więc możecie być pewni, że będę dla was nagrywał. Na pewno w środę też będą jakieś odcineczki. Musi, muszą, muszę wla- muszą wlatywać codziennie odcinki, więc mega fajnie. Uff, no co ja mogę powiedzieć? Gramy tutaj oczywiście z Crossem, moim ulubionym bratem, ale też przyjacielem. Z Among Us, no, no my dobrzy jesteśmy, prosy z nas, więc dawajmy. No już jest sześć. Więc ty, jeśli nie zostawiłeś łapki w górę i subskrypcji, to teraz daję ci trzy sekundy. jeden, dwa, trzy i mam nadzieję, że zostawiłeś, bo w tym odcinku może ja i Cross będziemy impostorami. Ale jeśli Cross będzie, dajcie kciuka, żeby nas tylko nie zabił Asi. A jeśli ja, nie, jeśli ja będę, to, da, to napiszcie w komentarzu hashtag Krosik. I ja wtedy przypnę wam serduszko. Więc chyba możemy zaczynać. Mm, tam nawet Cross na, w ogóle powiedział gramy. Mogę, mogę nawet wam go dać, bo siedzimy obok siebie. Tylko on się nie odzywa, bo ogólnie zawsze na filmach on jest, tylko że się, mówię mu, żeby się nie odzywał. I no, moi drodzy, jestem trochę zawiedziony tym, że do końca trzydziestego pierwszego grudnia, to już dawno było, nie wbiliście mi tu dwudziestu subskrypcji, ale jest lepiej. Mam równo ich osiemnaście. A jeśli ty jesteś nowym widzem... Przepraszam, musiałem chwilę z nim porozmawiać. On mówi po cichu, żebym nikt nie usłyszał, ale no, no dawajcie start. O Jezu Chryste. O ja. Dobra, więc myślę, że obaj będziemy impostorami. Musimy trzymać kciuki. Ja crewmate. Okej, sprawdzałem u Crossa, on też crewmate, więc... To jest dwóch impostorów? A, jeden. Dobra, tutaj nie mam taska. Więc pójdziemy sobie oczywiście do admina najpierw zrobić, bo tam oczywiście czeka nas więcej niż możemy sobie wyobrażać. <gasps> Crossa zabił jeden z nich. No, nie, no Jezu, ja muszę być czerwony. Jezu Chryste, proszę mi nie zabierać koloru. Więc teraz trzymajcie kciuki a, o to, abym ja z Crossem był. Bo teraz ci, którzy nas zabili, tego pożałują. Znaczy to praktycznie Crossa zabili. Kto cię Cross zabił?
No, biały go zabił, no to widzicie. Teraz goście nie mają szans, my się odwzorujemy, a jeśli ja będę impostorem, przysiągnę sobie nie zabijać Crossa, a on przysięgnie nie reportować. Przysięgasz, Cross?
Tak.
No. Niedługo Cross może założyć swój kanał, na którym będą wylatywały mega wspa- wspaniałe odcineczki. Niedługo też może z nim być jakaś fajna nuta. Ale to już wszystko zależy od was. No, jest dziewięć, więc chyba może być jednak tych trzech impostorów. Ja na to liczę. No, trzymajcie kciuki, moi drodzy. Nie, ja crewmate niestety. No, więc Cross też crewmate. No, nie jest zbytnio ciekawie. Zwłaszcza, że y, gramy w jakieś slow motion, bo my zbyt szybko nie biegamy. No, co ja mogę powiedzieć? No, trochę mi smutno, że nie jesteśmy tymi impostorami. Okej, Cross powiedział, że żółty go zabił. Lecę to zgłosić. Tylko gdzie go, gdzie Crossa zabił? Cross mi oczywiście... Cross mi oczywiście powiedział, że to on, bo go zabił. Z, L, O, T, Y. Złoty. Z, A, B, I, I, Z, R, E, P, O, R, T. Zreportował. No, więc ja już wiecie, na kogo zagłosowałem. Go nawet trzeba zbanować, bo mi brata zabił, ale oczywiście w grze. Więc teraz chyba wygrywamy. Przepraszam, że mówię po cichu, ale muszę z nim jakoś się porozumiewać. Z Crossem. Oczywiście dziś też na Gun Games o dziewiętnastej wleci z nim odcinek. Jak y, gramy oczywiście w Brawla. Ja przygotowałem dla was opening. Jeżeli jeszcze nie wbiliście na kanały Domik plus Domik Games, Cheddar X D, Sebix, to wbijajcie oczywiście też do Calvina, bo on ma mega fajne odcinki. Dobra, moi drodzy, więc ja no oczywiście na niego zagłosowałem. No, ej, jakie gamonie.
Widzicie? Tak, takie to są teraz zrąby. A, no i co? No i teraz y, pewnie ja tutaj sobie z Krosem porobię taski. Bo jak się gra z takimi gamoniami jak oni, to widzicie, co się dzieje. Właśnie przez ich głupotę. Jak się mówi, że... Jak ja gram z, oczywiście z Krosem, no i się mówi, że on zabił, no znaczy Krosa zabili, no to on, on mi... I co? No, to ta, takie mądrale. Takie mądrale. Dobra, już nawet nie będę tego komentował, bo nawet mi się nie chce na nich śliny marnować. Dobra. Yy, dobra. Co tu możemy jeszcze porobić? Jest nas sześciu, więc teraz trzymajmy kciuki o, o to, abym ja z Krosem byli impostorami. A jeśli nie ja z Krosem, to Kros, a, jeśli, a jeżeli nie Kros, to ja. Ja się odwdzięczę tym, co tam, ta, nam przykrość sprawili. Wyrzucając mnie i... No, więc yy, możemy chyba naciskać start. Jezu, co ja piszę? Dobra, moi drodzy. Moi drodzy, jesteśmy impostorami! Pewnie zostawiliście łapkę w górę! No, Cross, lecimy! Lecimy, Cross! Odwdzięczymy się. Odwdzięczymy się. Na pewno. Dobra, robimy tak, cyk. Lecimy tam. Dobra, lecimy tu. Ja idę tu. Więc skanujemy sobie dłoń. No, jak widzicie, nawet nie musieliśmy palcem ruszyć. Ja nawet teraz piątkę Krosowi przybiję. No, jak słyszeliście, to słyszeliście. O Jezu, zabrali mi mój kolor, jakie bałwany. No to cóż, będę Master Cheese. Jeżeli nie wiecie, co to oznacza Master Cheese, to wam chętnie przetłumaczę. Master Cheese to oznacza pancer po angielsku. Ja oczywiście y, lubię je. E, wybaczcie, tutaj Cross kichnął. <laughs> Więc jak widzicie, jak on, on, on to takie kichadło. <laughs> Kicha w najmniej potrzebnym momencie, więc...
Crewmates. Cross też crewmate, więc musi być to któryś z... Y, albo ten y, czerwony, albo ten y, Tauna, Tauna, nie wiem. Ja zresztą nie będę tłumaczył. Więc Tauna. T, A, U. No więc moi drodzy, y, jak widzicie, ona pewnie jest, a jeśli nie ona, to, ta, to ten czerwony oczywiście od razu robimy report i my to wygrywamy. Bo jeśli nie ona, to kto? No! Nie gadaj. Nie gadaj. No. Więc not the impostor. Yy, I zobaczymy, który to jest. Ja chętnie was sobie poobserwuję, bo jak się gra z takimi gamoniami jak któryś z nich, no to widzicie. Ja będę czerwonego obserwował, albo tego. Krosik tutaj się kręci, więc... On nie jest podejrzany, patrzyłem mu w telefon. Czerwony! Czerwony! Report. Czerwony. I pisz czerwony went. Dobra, powiedziałem Krosowi, że czerwony wentuje. Dobra, ja tutaj Cross pisze, że czerwony. Wę... Czerwony i... No, więc jak widzicie, Cross go totalnie załatwił. I jeśli to prawda, no to... Więc yy, zobaczymy, zobaczymy. Co, co za głupek by głosował na kogoś not the impostor. No to widzicie, takie to są teraz głupki na świecie. Ja widziałem przez ducha, jak typ wchodzi po wentach, bo niby kto w sekundę potrafi zniknąć. No powiedzcie mi kto. Kto potrafi w sekundę zniknąć? Gościu wchodzi do wentów. To, to jest jakieś patologia. Dobra, moi drodzy. Więc w tym momencie dziękuję serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, to weźcie łapkę w górę i oczywiście wiele rzeczy, bo ja z Crossem niedługo będziemy jeszcze więcej odcinków, może nawet z Domikiem. I życzę wam miłych ferii. Pa!